Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Obrębski. W tym filmie postaram się Państwu powiedzieć więcej o naszych półproduktach, półproduktach z materiału iglidur, które oferuje igus, dostępnych w postaci prętów bądź płyt, ale również o usłudze Speedy Cut, to znaczy dostarczania gotowych elementów wykonanych metodą skrawania, zgodnie z dostarczonym przez Państwa rysunkiem bądź plikiem trzy D. Zaczniemy zatem od półproduktów. Średnice, które dostępne są w ofercie igusa, to od dziesięciu milimetrów, od jednego centymetra średnicy, aż do stu milimetrów średnicy. Długości, które można w igusie zakupić, są właściwie dowolne. Minimalna ilość to sto milimetrów, natomiast największe odcinki, które oferujemy, mają jeden metr długości. Jeżeli chodzi o płyty, tu sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana, jest to bardzo zależne od tego, jaki materiał wybierzemy. Natomiast można powiedzieć, że najcieńsze płyty, które dostaniemy, dostaniemy w, od igusa, mają dwa milimetry grubości i największy format to jest metr na metr. Natomiast największe płyty, największy gabaryt, który oferujemy, to płyta o grubości czterdzieści milimetrów i o wymiarach jeden metr na sześćset dziesięć milimetrów. Największa dostępna gama wymiarowa jest z naszego materiału iglidur J. Jest to materiał, który bardzo dobrze nadaje się do obróbki skrawaniem. Elementy, które z niego wykonujemy, są bardzo dobrej jakości, jakość powierzchni jest bardzo dobra. Hmm. Natomiast możemy teraz powiedzieć trochę więcej o elementach, które wykonujemy metodą skrawania, więc począwszy od takich prostych kształtów, to znaczy zwykła tulejka z kołnierzem lub bez kołnierza, bądź rolka do jakiegoś przenośnika, transportera. Po prostu w sytuacji, kiedy nie znajdziemy potrzebnego dla nas wymiaru w katalogu, możemy dorobić sobie takie elementy metodą skrawania z pręta. Nie ma minimalnych ilości zamówień, wykonujemy zamówienia od jednej sztuki, natomiast oczywistym jest, że cena jest zależna od zamówionej ilości. Im ich jest więcej w zamówieniu, tym uzyskujemy lepszą cenę jednostkową. Możemy też znaleźć tutaj przykładowo taki element jak czasza kulista, to znaczy sferyczna powierzchnia zewnętrzna i cylindryczny otwór w środku, lub też bardziej skomplikowane kształty, jak na przykład ten element, który ma trochę bardziej kwadratową średnicę zewnętrzną, bądź też taki element, który w tym wypadku akurat jest używany w przemyśle rozlewniczym przy, przy nalewaniu napojów. Ten element pracuje liniowo na wałku z dwoma wypustami i ten kształt został odwzorowany na średnicy wewnętrznej.
I na koniec chciałem jeszcze pokazać takie elementy, które są <clears throat> wykonywane z płyt. Są to różnego rodzaju ślizgi. Tutaj akurat z płyty około dwudziestu milimetrów. Kształt jest dosyć prosty. Na przykład takie ślizgacze, które przykręcane są za pomocą czterech wkrętów z łbem cylindrycznym, nie, nie stożkowym, tylko z łbem cylindrycznym. A tutaj na przykład mam jeszcze taki element, <clears throat> który wycięty jest z płyty o grubości dziesięć milimetrów. Jest to też ślizg do dosyć dużego urządzenia, które pracuje po obrocie. Natomiast mam też ze sobą największy element, który znalazłem <laughs> koło swojego biurka. Jest to taki ślizgacz, w tym wypadku od jednego z naszych dobrych, stałych klientów. Jeżeli ogląda, to bardzo serdecznie pozdrawiam. Ślizg pracuje przy produkcji płyt drewnianych i po prostu ten element sprawia, że płyty ślizgają się w maszynie po nim, natomiast nie wymaga to żadnego smaru, więc się nie brudzą, a przy tym wszystkim jeszcze nie zarysowują produkowanego, produkowanej płyty drewnianej. Jeżeli macie Państwo w swojej wymaganie, żeby dorobić jakiś element i żeby igus Państwu go zaproponował, będziemy potrzebowali trochę informacji o tym, jak on pracuje, jakie są obciążenia, jakie są prędkości. W ten sposób będziemy w stanie wybrać odpowiedni materiał. Natomiast następnie jakiś rysunek albo w postaci dwuwymiarowej, na przykład P D F-ie, może to być czasami nawet w skrajnych sytuacjach rysunek odręczny na kartce, albo plik trzy D, to pomoże nam, żeby zaproponować Państwu wykonanie takich elementów. Jeżeli nie oglądaliście Państwo jeszcze innych filmów, które igus wrzuca na swojego, na swój kanał na YouTubie, to bardzo zachęcam do ich obejrzenia. Natomiast na tą chwilę dziękuję bardzo za wysłuchanie i pozdrawiam serdecznie.